Witam Was wszystkich serdecznie, oficjalnie tutaj kwestie formalne. Otwieram zgromadzenie i głos oddaję koledze Łukaszowi.
Czołem. Słuchajcie, dzisiaj spotykamy się na takiej roboczej pikiecie, która będzie początkiem szerszej akcji, o której zresztą powiem potem. Zbieramy się pod siedzibą, znaczy pod biurowcem, gdzie siedzibę ma jeden z reliktów poprzedniego systemu, czyli pod Polskim Związkiem Piłki Nożnej, pod PZPN-em, który, nazwijmy to roboczo, w polskim środowisku kibicowskim czy piłkarskim, niezależnym, jest traktowany jako taka mekka, skąd wypływa całe zło. Dlaczego zło? Ponieważ patrząc na przykład na to, co się działo w latach 70., 80., gdzie mimo dużego braku dosyć pieniędzy nasza kadra piłkarska potrafiła zajmować trzecie miejsce na mundialu, potrafiła wygrywać Igrzyska Olimpijskie w piłce nożnej. Od tamtej pory podobno skończył się komunizm, pojawiły się większe pieniądze i od tamtej pory polska piłka to dno. To dno. I gdyby chodziło tylko o kwestie sportowe, to jeszcze można byłoby to, mogliby to działacze w jakiś sposób wytłumaczyć. Ale oprócz walki, oprócz sytuacji sportowej mamy do czynienia z czymś innym. Ze zideologizowanym, zinstytucjonalizowanym walką, sprzeciwem wobec patriotyzmu, który wykonują działacze. Na przykład poprzez mianowanie obserwatorami z ramienia PZPN-u starych komunistycznych aparatczyków. Objawia się to na przykład tym, że herb miasta Brzeg, który na przykład trzymają koledzy po dwóch bokach banerów, został uznany przez UEFA, czyli Europejską Federację Piłkarską, za symbol nazistowski. I wieszenie flagi herbu miasta Brzeg na meczu piłkarskim zostało uznane za promocję nazizmu. Poleciały kary. Dalej mamy do czynienia z sytuacją, gdzie karze się polskich kibiców za transparenty okolicznościowe. Na przykład podczas meczu parę lat temu w Gdańsku, gdy kibice Lechii Gdańsk wywiesili transparent czwarty rozbiór Polski, 17 września 1939, lechiści zostali ukarani karą i jakimiś zakazami za to, że umieścili taki transparent. Inne przykłady doczepiania się na przykład do flagi White Legion Legii Warszawa, gdzie rzekomo widnieją symbole swastyki, symbole nazistowskie. Mamy zakazy za oprawy patriotyczne, za używanie pirotechniki. To wszystko powoduje, oraz współpraca PZPN-u, z której się wypiera ze Stowarzyszeniem Nigdy Więcej, to wszystko powoduje, że Mamy do czynienia z wojną ideologiczną, w której jednej strony mamy często umoczonych w poprzedni system działaczy związkowych wraz z ich pomagierami z organizacji trzeciosektorowych, często finansowanych przez różne dziwne fundacje oraz wspieranymi przez UEFA, a z drugiej strony mamy kibiców, którzy są karani przez obserwatorów z ramienia związku, są karani przez policję również, która działa na mocy ustawy, który pisze ten rząd, są karani zakazami stadionowymi, karami finansowymi. Kluby polskie są karane wykluczeniami z rozgrywek, są karane meczami bez udziału publiczności, które skutkują ogromnymi, wielomilionowymi stratami. I ta dzisiejsza skromna pikietka jest takim początkiem akcji, o której będę mówił później.
Wiem, że nas jest mało, ale postarajmy się, żeby to jednak dobrze zabrzmiało. Tutaj w chłopaków szczególnie wierzę. Nie! Nie! Dla antypolonizmu!
Nie! Nie! Dla antypolonizmu! Nie! Nie! Dla antypolonizmu! Nie! Nie! Dla antypolonizmu!
Nie! Jeszcze jedno hasło. Piłka nożna dla kibiców!
Piłka nożna dla kibiców! Piłka nożna dla kibiców! Piłka nożna dla kibiców!
Koleżanki i koledzy, gdy trwała poprzednia kampania przed wyborami na prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, pewien rudy prezes o nazwisku Boniek próbował przekupić polskich kibiców, mówiąc: jesteśmy Europą, zalegalizujemy wampirotechnikę na stadionach, nie będzie problemu, będziecie mogli tworzyć oprawy patriotyczne takie, jakie zawsze chcieliście. I co? Minęło parę lat od wyboru Bońka na prezesa i Zbigniew Boniek zapomniał oczywiście o swoich obietnicach, zapomniał o tym, co obiecywał i zamiast tego reklamuje firmę bukmacherską, która działa w Polsce nielegalnie. Z jednej strony mamy do czynienia z faktem, iż działacze związkowi z komunistycznym rodowodem zajmują się ocenianiem między innymi tego, co dzieje się na trybunach, są uzbrojeni w aparaty, aparaty i kompetencje, które pozwalają im później na podstawie tych kompetencji stosować kary wobec klubów. Ci wątpliwie moralni obserwatorzy czy działacze, tak zwany beton PZPN-owski, mają kompetencje ku temu, żeby oceniać patriotyzm na trybunach. Że mają oceniać to, czy dana oprawa jest patriotyczna, czy nie, Bądź czy zahacza tak zwane zjawiska pozasportowe. Co mam konkretnie na myśli? Ano na przykład, że uwidziano sobie, że na stadionie nie mają prawa mieć miejsca treści żadne treści polityczne. Oczywiście jest to pokłosiem tego, że kibice są niepoprawni politycznie i zawsze mówią to, co myślą. I na przykład w takiej Europejskiej Federacji Piłkarskiej UEFA nie przeszkadza to, że na Cyprze na meczu pucharowym z Jagiellonią kibice z Nikozji zawieszali transparenty, na których m.in. był sierp i młot, czyli symbol totalitarnej ideologii komunistycznej. Nie przeszkadzały oprawy, w których kibice z Nikozji twierdzili, że oni gonili naszych dziadków aż do Berlina. Już tam nie będę wspominał o udziale Cypru w czasie II wojny światowej, bo nikt czegoś takiego nie pamięta. Natomiast twierdzili, że Polacy wraz z Niemcami uciekali do Berlina i oni, Cypryjczycy właśnie, czy tam, nie wiem, może potraktowali się jako jakąś ponadnarodową międzynarodówkę, gonili tych złych nazistów, faszystów z Polski. I to jest przepuszczane bez echa. Natomiast wystarczy jakikolwiek treść z tak zwanego roboczo określanej prawej strony, by zaraz sypały się kary, zakazy stadionowe i tym podobne. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale kiedyś ukarano kibiców Lecha Poznań za wlepki, które sprzedawano wokół stadionu, nie jeszcze nie na samej trybunie, ale wokół stadionu i zostało to uznane za kwestie polityczne, bo oczywiście ulotki dotyczyły szeroko rozumianego patriotyzmu i w ten sposób karano klub z Poznania na przykład zamknięcie trybuny, a wiąże się to z liczonymi w milionach straty. O przebojach tutaj warszawskich już nie muszę wspominać. Legia to słynie z tego, że patriotycznie się bardzo udziela i tych kar za patriotyzm było wiele w przeszłości klubu. Legia była karana wielokrotnie na przykład za oprawy, zamykaniem trybun, zamykaniem całych stadionów nawet na przykład. To wszystko tworzy błędne koło. Bo mamy błędne koło, w którym tak naprawdę nie wiadomo, co jest podstawą do oceniania. No bo co jest podstawą do oceniania? Oficjalnie PZPN twierdzi, że z tą lewacką organizacją nigdy więcej nie współpracuje. Że nie współpracuje z tymi zawodowymi antypolakami, którzy jak prostytutki za pieniądze tworzą kalumnię na Polaków. Oficjalnie nie współpracują, ale wiadomo dobrze, że taki katalog symboli zakazanych, które to nigdy więcej tworzy, gdzie między innymi szczerbiec jest uznawany za symbol faszystowsko-nazistowski, czy falanga, ten katalog w PZPN jest. Pytanie tylko, czy PZPN kiedyś w końcu się przyzna, że obserwatorzy z tych właśnie katalogów korzystają. Zwłaszcza że UEFA jest dosyć obficie sponsorowana przez Znaczy nigdy więcej jest dosyć oficjalnie sponsorowany przez UEFA, gdzie przecież prezesuje Michel Platini, przyjaźnią z którym ciągle szczyci się Zbigniew Boniek, prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej. I po raz kolejny okazuje się, że chodzi o tak naprawdę płytki lans, w którym nie liczy się to tak naprawdę, że polskie kluby cierpią, że polscy kibice cierpią, że często ludzie za stanie na przykład na schodach między krzesłami, czy za odpalenie racy dostają wyroki, które często komplikują im całe życie. Nie jest to istotne. Liczy się tylko dla prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej autopromocja i tani lans przed mediami, który kreuje się jako tak zwanego nowoczesnego prezesa, a tak naprawdę niczym nie różni się od poprzednich. Czy to Grzegorza Laty, czy innych poprzednich prezesów, czy Michała Listkiewicza, czy innych poprzednich prezesów Związku Piłki Nożnej. A ich wybiórczość i pokazywanie, że rzekomo są przeciwko korupcji, tak naprawdę poważnie za korupcję w polskim futbolu nikt nie ucierpiał. A dla pokazówki na przykład Kazimierz Greń za rozdawanie biletów na mecz reprezentacji Polski dostaje 10 lat zakazu piastowania jakiejkolwiek funkcji w ramach Federacji Piłkarskiej. To jest ta pokazówka, o której mówię, to jest ta pokazówka, która ma pokazać rzekomo związek jako wolny od patologii, jako prawy, jako nowoczesny, a stan polskiego futbolu jaki jest, każdy wie, jak PZPN wobec kibiców się zachowuje, jak prowadzi działania typowo pozoranckie i że tak naprawdę jest to typowa gra PR-owska, za którą dobro polskiego futbolu, a tak naprawdę zwłaszcza dobro kibiców, którzy są przecież głównymi sponsorami polskich klubów, nie idzie wcale.
Bo nie krace obiecałeś, po wyborach dupy dałeś.
Bo nie krace obiecałeś, po wyborach dupy dałeś. Bo nie krace obiecałeś, po wyborach dupy dałeś. Bo nie krace obiecałeś, po wyborach dupy dałeś.
Patriotyzm wam przeszkadza! Ważne, że się kasa zgadza!
Patriotyzm wam przeszkadza! Ważne, że się kasa zgadza! Patriotyzm wam przeszkadza! Ważne, że się kasa zgadza! Patriotyzm wam przeszkadza! Ważne, że się kasa zgadza!
Słuchajcie, bo zapowiedziałem, że coś będziemy robić. Jako Młodzież Wszechpolska będziemy wracać do tych pomysłów, które zostały, nie wiem dlaczego, troszkę pominięte przez Ruch Narodowy, ale będziemy wracać zbierać podpisy za nowelizacją ustawy, między innymi o policji o bezpieczeństwie imprez masowych.
Wobec tych licznych prowokacji, które ostatnio miały miejsce, na przykład w Bydgoszczy podczas meczu Zawisza Widzew policja zaatakowała kibiców, dziwnym trafem monitoring ze stadionu zniknął. Zniknął, nie pojawiły się gazety, w których były pokazane, gdzie policja strzela na przykład bronią gładkolufową powyżej wysokości pasa, no bo chyba oko czy ucho, które stracił nasz kolega na trybunach, nie jest, nasz kolega po szalu, kibic, nie jest tak naprawdę strzelanie poniżej pasa. Chyba każdy sobie doskonale z tego zdaje sprawę. Będziemy walczyć o to, aby każdy funkcjonariusz, czy to prewencji, czy innych, był po prostu oznakowany z imienia i nazwiska także na mundurze z przodu, żeby miał w wyraźnych miejscach podane swoje personalia. Będziemy walczyć o to także, aby policja wzorem Zachodu, tak, nie miała prawa używać podczas imprez masowych, zwłaszcza sportowych, broni gładkolufowej. Na Zachodzie rzekomo sobie poradzili, zobaczcie, tam broni gładkolufowej nigdy nie trzeba uważać, wystarczy na przykład odpowiednio być wyszkolonym, a nie strzelać na oślep, jak to miało miejsce na przykład w Knurowie, prawda? Będziemy również o to walczyć, aby zmienić ustawę o policji, o bezpieczeństwie imprez masowych, inicjatywa obywatelska, aby policjanci nie mieli prawa używać na imprezach masowych czy zgromadzeniach publicznych broni gładkolufowej oraz przede wszystkim z nią paradować, bo to jasny wizerunek PR-owy negatywny dla na przykład organizatorów danej manifestacji. I przede wszystkim będziemy dalej głośno domagać się legalizacji środków pirotechnicznych i zmiany ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych, która zabrania stosowania pirotechniki, bo dziwnym trafem pirotechnika nie przeszkadza komuś na wydarzeniach sylwestrowych, gdzie odpalają totalni amatorzy i jest jeszcze większe zagęszczenie ludzi, na przykład na jakimś placu. Nie przeszkadza nikomu pirotechnika 1 sierpnia, gdzie tak naprawdę na Rondzie Dmowskiego panuje ścisk. Jeden stoi obok drugiego i pirotechnika jest wtedy odpalana. Wszystkim się podoba, nawet gazownia potrafi artykuł wrzucić na ten ze zdjęciem, który pokazuje te środki pirotechniczne. A gdy na stadionie race odpalają ultrasi, czyli ludzie, którzy latami zajmują się tworzeniem opraw, wiedzą, co należy z tym zrobić, nagle okazuje się to przestępstwem. Dlaczego? Ano bo telewizja płacąca pieniądze za transmisję irytuje się, że na przykład poprzez opalenie rac wydłuża się czas antenowy, bo sędzia przerywa mecz, potem przedłuża go o odpowiedni czas i kłóci im się to z programem telewizji, bo na przykład na Wspólnej będą musieli później pokazać czy Barwy Szczęścia. Będziemy walczyć o legalizację środków pirotechnicznych, ponieważ tak naprawdę polski ruch kibicowski jest nie dość, że ostoją tak naprawdę praworządności, poglądów prawicowo-narodowych w Polsce, nie dość, że polski ruch kibicowski tak naprawdę jest żywą lekcją historii również poprzez oprawy na trybunach, Nie dość, że Polski Ruch Kibicowski to naprawdę są w zdecydowanej mierze zadeklarowani patrioci, to przede wszystkim dlatego, że kibice są największym skarbem polskiej piłki. Bo tak naprawdę każdy z nas doskonale wie, że gdyby nie polscy kibice, to tak naprawdę nikomu tej nudnej gry, tego dna po prostu, które prezentuje Polska Liga i reprezentacja, na przykład podczas wczorajszego meczu, nikomu nie chciałoby się czegoś takiego oglądać. To tyle z mojej strony, jeszcze dwa hasła na koniec kolegi Mateusza.
Race Piro są bezpieczne!
Race Piro są bezpieczne! Race Piro są bezpieczne! Race Piro są bezpieczne!
Patriotyzm to nie zbrodnia!
Patriotyzm to nie zbrodnia! Patriotyzm to nie zbrodnia! Patriotyzm to nie zbrodnia!
Nasze trybuny! Nasze zasady!
Nasze trybuny! Nasze zasady! Nasze trybuny! Nasze zasady! Nasze trybuny! Nasze zasady!
I rozwiązuję zgromadzenie. Dziękuję wszystkim za udział. Skromny, bo skromny, ale dzięki.